Witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać pewną fajną rzecz w Samsungu Galaxy S4 Active. Dziwne, że nie ma tego w podstawowym modelu, ani nie jest zastosowane to na przykład w Samsungu Galaxy Note 3. A mianowicie mamy taką opcję, że po przytrzymaniu dłuższym przycisku głośności włącza nam się po prostu latarka. Bardzo fajne, proste rozwiązanie. Myślę, że wiele modeli na tym cierpi Samsunga, że nie wprowadzono tego dalej. Oczywiście, jeżeli klikniemy, odblokujemy sobie ekran, to wyłączy nam się ta latarka, no i działa to tylko jakby na odblokowanym ekranie, czyli na zablokowanym ekranie, przepraszam, czyli jeżeli mamy zablokowany ekran, chwileczkę przytrzymamy i włącza nam się latarka. Bardzo fajny pomysł i jeśli chodzi o realizację tego, to wygląda to w ten sposób, że mamy tutaj po prostu specjalną opcję do tego, która się nazywa latarka. I po włączeniu tego oczywiście włączamy sobie jeszcze limit czasu. Możemy sobie zrobić 10 minut, żeby ta latarka świeciła. W ten sposób właśnie, no możemy sobie telefon gdzieś położyć i skorzystać z tego w ten sposób, a nie musimy na przykład bezpośrednio wchodzić, bo jest oczywiście metoda taka, że możemy sobie oczywiście wejść w widgety i tutaj powinien być widget latarki, bo na każdym Galaxy jest. Chyba że tutaj coś po prostu pozmieniali, że tak powiem. W każdym razie nie widzę tutaj widgetu latarki, albo gdzieś go przegapiłem. W każdym razie no, na większości modeli Samsunga Galaxy 4, na Note 3 również jest widget latarki do włączenia jakby z ekranu, z naszego pulpitu. W każdym razie tutaj widzę, że tego nie ma, czyli jest to zrealizowane za pomocą tej funkcji. Bardzo fajnie to wygląda i prezentuje się proste i skuteczne. I tak naprawdę tak to powinno być rozwiązane w każdym telefonie, bez znaczenia, czy to mamy no, high-endowy, czy jakiś podstawowy model, bo to jest rozwiązanie skuteczne i nie wymaga jakichś specjalnych dodatkowych kliknięć i tak dalej. Poza tym w każdym telefonie mamy przecież przyciski tutaj fizyczne, jeśli chodzi o przyciski głośności, więc nie ma problemu z rozwiązaniem tego. Tym bardziej, że na przykład Note 3 wyszedł po Samsungu Galaxy S4 Active i powinien mieć zaimplementowaną tą funkcję, a niestety nie ma. Więc jeśli jesteście zainteresowani tym, żeby Samsunga Galaxy S4 kupić właśnie do tego, że korzystacie z latarki, potrzebujecie, oprócz tego, że telefon jest jakoś tam bardziej wytrzymały i wodoszczelny i potrzebuje że tak powiem, jakby swojego użycia w takich bardziej ekstremalnych warunkach. Nie wiem, no na przykład jesteście mechanikami samochodowymi, to w ten sposób również możecie sobie doświetlić miejsca, które są jakby najbardziej potrzebne, więc bardzo fajne rozwiązanie. Chciałbym, żeby Samsung poszedł tym tropem dalej i zobaczymy, jak to się będzie rozwijać. Dzięki bardzo, trzymajcie się i pozdrawiam. Cześć.